Z tyłu hałdy węgla. Tutaj jakaś elektrociepłownia prawdopodobnie. W tym małym cmentarzu parafialnym w Chorzowie znalazłem nagrobki powstańców śląskich postawione przez IPN. Mają taką spójną formę bardzo grubej napisówki z granitu w postaci krzyża. Tam jest drugi. Tutaj mają takie symbole. Orzeł, Tobie Polsko, Powstanie Śląski, Bóg, honor, ojczyzna, symboliczne daty. Instytut Pamięci Narodowej. Można łatwo wyłowić na cmentarzu powstańców. Charakteryzują się właśnie takimi nagrobkami bardzo charakterystycznymi, przypominającymi może symbolicznie jakieś kapliczki przydrożne. Nie do przeoczenia.